Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator dwa na moim kanale, dzisiaj ze mną Adam.
Jestem?
I w dzisiejszym odcinku jedziemy do z Poznania tutaj do Pragi. Jakieś tutaj widzę, dodaj nową lokalizację unikania, nie wiem co to jest, ale dobra, coś wyszło po aktualizacji. Nie grałem w E T S-a, odkąd nagraliśmy ostatni odcinek. Ostatni odcinek nagraliśmy któregoś tam października. A tam ma widać zajebista ciężarówka. Także jak jedziemy, ja mam tutaj jak widać roburka. I myślę, że możemy wyjeżdżać, ja będę prowadził. Wygląda na to, że w sumie chyba mam, mam robura i pod każdą górkę wiecie, jak robur podjeżdża. Gram też na kierownicy. Prze, także no. Adam tam różową kurna mać, jeszcze na czerwonej idealnie. Różową lancą swoją. No, no i, i co? Jechał, jechał, stanął. Humę wiedzie. Tam Roburek też stoi. Czemu tam ten Roburek nie jedzie? Mamy tu czerwoną, on tam stoi.
Może mu zgasł.
Ty patrz, my mamy zieloną, on pojedzie, zobacz. Zakład?
No, jedzie właśnie.
Patrz, patrz go!
<laughs>
Patrz! Jeszcze przywali, ty. No patrz.
Jedź, bo mi tu czerwone się włączy za chwilę.
No jak mam ci jechać przecież?
Jedź. No kurde, mam czerwone już. Lagi ma, do miasta wjechał.
Ja nie wierzę. Dobra, ja światełko włączę i, i może tu stanę gdzieś na krawężniku. Że Robur może, no właśnie.
Jedź tam powoli, ja ci dogonię.
No, stanę na krawężniku. Na luzach go puściłem na krawężniku to.
Czemu on jedzie dwa na godzinę? Dobra, no.
Ale ja po prostu wiedziałem, że tak będzie. My nam zielone i myk poleciał. A już, ale taką rozkminę miałem, jak na niego się patrzałem. Mówię, co ten człowiek robi?
No dobra.
No.
Czemu nie?
Także jak zwykle ktoś coś musiał odwalić, tym razem nie my.
Zaczekaj, to dopiero początek odcinka.
Tak jest. Mamy, masz jeszcze dwadzieścia trzy minuty. Ja bym może drugi stopień wycieraczek włączył, bo...
Jakby tak komuś dupę przypieprzyć.
O kurna, ty tak, tak to nie, tak mocno proszę. O ty, bo laga miałem. Coś się stało.
Nie widziałem.
Coś się, coś, coś się...
Następny stoi?
No właśnie. No ty, ale on, on, on to są te, oni nas, nam lagi robią.
A nie, nie. Kurde, człowieku, nie tak lata.
Uważaj, uważaj, nie rób łuku, bo... No bo właśnie.
Spokojnie. Na milimetry.
Profesjonalny kierowca Adam.
Ale przeszło.
Dobra, jedzie.
Cześć to.
Jesteśmy poza miastem, także już powinno być lepiej. Dobra. Jedziesz tam z tyłu?
Jadę, jadę.
Dobra, do siedemdziesięciu mamy ograniczenie. Także, o Jezus Maria, co jest dzisiaj? No patrz. <laughs> Ja wiem. Sta- ja nie wiem, co ten człowiek zrobił. Jedzie, jedzie i nagle sobie, dobra. Stwierdził, a stanę go za, za ten. Zatarasuję mu drogę, nie? Fajnie będzie. O, patrz, widziałeś to?
No, podwój. Co?
Skoda się pojawiła przede mną.
Czy mi się tylko mi on tak klatkowało?
O Boże. On się pod przede mną pojawił. Bo go prędzej nie było.
Ale on mnie wyprzedzał, tylko że to były takie kurde klatki.
No, ale już go nie widzę.
Ja też nie, on kurde nie wiem, może jechał z tysiąc na godzinę i tylko... <laughs> Tylko mignął tak.
Na takie coś są cheaty, ty. O, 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 o.
Nie?
No, fajnie.
What the...
Uszkodzenia mi zrobił.
Co jest?
Pozdrawiam go, nie? Ty weź jego I D może spis, co? To jest on? Jak... Patrz ile, ile metrów ode mnie. Dwa, dwa tysiące metrów jeszcze mnie na G P S-ie go trzymało, ty. No jakieś chyba tu serio te cheaty są, nie?
Ciekawie się zapowiada, co trasa?
No. Więc wiesz, sobota, weekend, nie?
No.
Wszystko możliwe. siedemdziesiąt pozwolili i ja... Ciężarówki są w tym momencie przymulone, nie? Czekaj, żeby, żeby mi, mi nie, mi nikt nie wyleciał, nie?
Skrzyżowanie, mogłeś mówić.
Rozglądam się. Jakaś kuna, ty, ty ja tam patrzę, co ty tam robisz, ty. <laughs> Dobra, sześć dziewięć na tempomacie. Nóżki pod siebie. To jest kierownica, nie?
<laughs> Jak ktoś wyskoczy.
<laughs> No to gorzej właśnie jak coś wyskoczy, bo to tak zawsze...
<laughs> Łatwiej już rękoma zahamować.
<laughs> Nie, no prędzej rękoma zahamujesz. Tak kiedyś z Mati mieliśmy, jedziemy sobie, jak jeszcze tą kierownicę miałem co ty, nie?
Hmm.
Jedziemy sobie w Amerykanie i nagle, wiesz, nóżki pod siebie, już się chwalimy, o, o, fajnie się jedzie, nie? Wygodnie. I nagle wyleciało nam, było skrzyżowanie, nie? I ciężarówka wyleciała, ja tam za nim, on przede mną jechał, nie? Jebła w niego, ty, on w ogóle nie zdążył, nie? A ja już tak, o kurwa, hamować trzeba, nie? I w gaz mu jeszcze dałem.
Tu znowu jakiś korek był.
Korek, no może, może jakieś zderzenie, ty.
No patrz.
S S Mani może stoją.
Co?
Chyba nie, to... Czasu im zabrakło na karcie, nie? Stoją na dzikusie. Jak to na dzik.
Jakiego... Nie się zatrzymałem.
Tam się... O kurwa! <laughs>
Ej, a wiesz co było najlepsze? U mnie cię na chwilę zlagowało, nie? I tak...
X D.
Ty jesteś...
Pod ziemią. Tak.
Aha, aha.
X D.
Ja pierdzielę.
Dobra, wracamy po cięciu. Dobra, jesteśmy z powrotem. Przyjechałem, już widzicie, ładna pogoda, ładnie, pięknie. Dzień minął dalej. Trochę się akcji podziało, ale jedziemy dalej. Adam, może powiesz, co się działo, jak mnie nie było?
E, tak, leciutko się w rowie zablokowałem, ale to szczegóły.
To był, to był akurat szczegół. Ja je, jadąc tą drogą, co wtedy tamten typ stanął, nie wiem, to była druga minuta, druga trzydzieści minuta odcinka, tam jak pod tym wiaduktem, jadę sobie, jeden sobie uderzył w barierki. No to stwierdziłem, no beka, nie? No tamten zdążył się pozbierać, już miałem ruszać, patrzę, drugi jedzie, nie? Mówię, dobra, puszczę go, nie? Jeb, drugi, drugi w barierki jebnął, nie? Mówię, nie, no to jakiś fatum jest. To nie wiedzą, że jak już jest, jak tam, na tak, ale na, na takich, na jak zjazd jest, nie? Jest tam zakręt, naj, najczęściej są wypadki. <clears throat> Bo on zapomniał, nie, nie wiem, czy on, jak, jak, wyobraźnia, nawet nie, nawet nie wiem, jak może zadziałać, tak, nie? No jak? Przecież widzisz, że nie wyhamujesz, no. jeden procent jest, <laughs> nawet nie cały. Nie, mordko? No.
Oczywiście.
Ile mamy kilometrów do ten? Czemu ja? Boże, w lusterku przez chwilę nie widziałem twojego przodu. No, no dalej nie widzę. O, znika. <laughs> Znaczy jest twój przód, tylko nie ma tego, tego grilla, nie? Ze znaczkiem Scania.
No, jak się tak robi.
Hmm. Dobra, jeszcze dwadzieścia minut musimy dograć. Jak widać, no jak siedemdziesiąt na godzinę będziemy jechać, no to trochę nam zajdzie do tej Pragi. Nie wiem, czy zdążymy w jednym odcinku, czy nie będzie na pół trzeba. Nie no, raczej zdążymy na easy. Nie, to zawsze ciutkę dłuższy odcinek może być. Do trzydziestu minut. Zwłaszcza, że niektóre macie krótsze. Do jakaś stacja. Masz paliwo?
Mam, tankowałem na...
Na czym tankowałeś?
Na garażu tam.
A. Dobra. Jak widać, trochę odcinków już przybyło na kanał. Znaczy, my to nagrywamy czwartego stycznia, a wy to oglądacie gdzieś około ósmego dziewiątego stycznia. Także rozruszałem się. Już mam do przodu nagrane. W sensie w niedzielę jest, był farming u Menela. We wtorek był construction i w czwartek, piątek powinien być ten odcinek. I zaraz następny powinien być w sobotę. Będzie z farminga kolejny.
Nie wiem którego, ale chyba z, z siedemnastki powinien być od Menela, jeszcze jeden zaległy. I potem jeszcze jeden z Constructiona zaległy i będziemy na czysto. Będą świeżutkie odcinki. Dobra. Niedługo też będę chciał zaktualizować stronę, nie wiem kiedy, nie wiem, bo na pewno mi to dużo czasu zajmie. Chcę, żeby to w miarę wyglądało, chcę parę funkcji dodać na tej stronie i chyba jesteśmy gdzieś koło... Gdzieś koło... O kurna. O Jezu!
<laughs> Ja już zwolniłem, nie? Jak to widziałem.
Bo ja się na G P S-a zapatrzyłem, jesteśmy przed Wrocławiem i nagle wiesz, cyk, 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 ale już wiecie.
Ja już widziałem, jak leżysz, nie?
Nie, ale ja już to opanowanie, wiesz. Już miałem to opanowanie, ile takich sytuacji się miało, nie? To opanowałem tą sytuację i mówię, nie, nie dam się. <laughs> Ale już przed całym Wrocławiem mi się wywalił. Wiecie, też długo nie graliśmy w Euro Trucka. pięćdziesiąt to jest tutaj. Kurna mać. Te rądka, czekaj, ja przyhamuję tu bardziej, bo Robur to jest wiadomo, Robur. Także no, można by było trochę dźwięki z gry podgłośnić. Ale to już do następnego odcinka, bo teraz już nie będę przedstawiał, bo potem w tych ścieżkach dźwiękowych będzie, będzie się mieszało. Czy jeszcze prezenty wożą, może, może się skuszę i zacznę, może jakiegoś live'a by nawet zrobił z tych prezentów wożenia. To było w sumie coś, nie wiem, czy to na singlu można wozić, ale jeśli, no, jeśli by można było na singlu, to bym to zrobił. Jakiegoś jednego live'ika by się odpaliło, bo na multi to wiadomo, można, bo internet multiplayer ociągnie, ale na live'ie będzie jakość słaba. Słuchajcie, bo my mamy tu do pięćdziesięciu ograniczenie, a ja tu jadę sześćdziesiąt.
No tak samo.
Na tyle nam pozwala gra. Plus dziesięć daje i w sensie w mieście można tylko sześćdziesiąt według Truckers M P. Chyba pojedziemy tutaj, tak. Bo tutaj mamy trzy pary świateł. I ja bym, ja bym tutaj się nie wpierdzielał. Może szybciej będzie tędy, nie? Trochę pokrążymy już w sumie bardziej niebezpiecznie będzie przejeżdżać przez całe miasto, ale... <laughs> Wiesz, teraz już w Euro Trucku się nie patrzy gdzie krócej, tylko gdzie, gdzie by pojechać, żeby nie uderzyć nigdzie, nie? Dobra. My mamy tutaj też czerwone, ale na, na luza go trzeba puścić ładnie. Dobra, i widzicie, trochę zwolniłem i mamy zielone. Jak my tego typa spotkaliśmy, ty? To ten, co się przed chwilą wykarował. Znaczy, to koło niego się wykarowaliśmy. To, ale czemu go do Wrocławia przeniosło?
No, możliwe, możliwe.
Dobra, zielone, dawaj mu w gaz tam.
Dobra, i tu mamy czerwone, może jakoś to miasto szybko się przejedzie. Tylko że mi chód zniknął. Dobra, ja bym tu szybko, wiecie co? Bo ja potrzebuję jednej rzeczy. Nie, nie, czekaj.
Zielone.
Czekajcie, bo ja muszę... Dobra. I będzie ogarnięcie.
No Piotr, ale czerwone się zapali.
Nie no, bo ja muszę przestawić, bo w Actionie jeszcze mam
No i widzisz.
to, że mam tego pod F sześć, jak tutaj zmieniam sobie, nie?
Ty Skoda nie we mnie wrypała.
No. Aha. Fajnie widzę, się bawimy. Ale pa, jaki debil. Patrz, patrz co on tu robi, ty.
Ja na światłach czekam.
Na odcinku zobacz. Będzie dwunasta minuta. Musiałem stać na tych światłach, bo nie mam na tym. Jak F sześć kliknąłem, to mi chód zniknął i nie wiedziałem ani ile nagrywam, ani co się nagrywa, ani co, czy to się nagrywa dokładnie. Czy co, nie? Chód zakrzyna mi zniknął, dobra. Ja tu poza miastem poczekam. Ty już przy... masz tam zielone? Czy jakieś długie czerwone?
Za tobą już jestem.
Siemanko, pany. Zdążysz tam? Uważaj, kurwa, tam ściąg. Tu go na mapie widziałem. Obserwowałem cię. <laughs>
O matko boska, na milimetry pomiędzy nimi slalomem jechałem.
Jak plus minus do przodu można trochę więcej. <clears throat> Dobra, siedemdziesiąt mamy, to już można przycisnąć. Co tam, jak tam Adam u ciebie?
No mnie bardzo dobrze.
Gdzie jakoś idzie?
Wszystko. Jakoś idzie.
Jak, jak firma prosperuje?
Firma bardzo dobrze, wszystko pracownicy nie opierdzielają. Ogólnie jest pros.
<laughs> Te zakręty też mnie tu zawsze prześladowały. Tu kiedyś jechaliśmy, jak pracowałem w pewnej firmie, która już nie istnieje. Jedziemy sobie dziesięć aut, nie? I trafiło tak, że ja mnie przechyliło, ale odbiłem i zaraz za mną trzech tak pół, pół, pół. <laughs> Dobra, ty, bo ja na luza lecę osiemdziesiąt, no to... No, tą, tą stację akurat pamiętam. My tu często bardzo jeździmy na tą Pragę, nie?
No tak w miarę, w miarę.
Tutaj kiedyś zdjęcie sobie z Krystianem robiliśmy. Tu, tu dwa, trzy odcinki były właśnie ten, na tej stacji zdjęcia robione.
Ziu. No na stacji ja właśnie to zrobiłem, już jadę dalej.
<laughs> Widać, Roburek przejechał przed tą trasą jedną i, i, i już mamy. W sumie zakupiłem na niego D L C na, no, na Mercedesa, nie wiem jak on się tam dokładnie nazywa. A tam, tam się z Kanią wozisz, jeszcze różową.
Trzeba powitać, że mnie stać.
<laughs>
<laughs>
No nie wiem, czy do końca stać, czy, czy na biedę, wiesz, lakier zszedł firmowy i byle co tam nakleili.
Tak, tak.
No trochę tak przymulone, to dobra, damy siedemdziesiąt pięć moim zdaniem, nie? Coś, coś zawsze więcej, dobra. Tu jest ten, kamieniołom, nie? Tutaj też się zajeżdżało, Jezu. Też się bardzo często zajeżdżało. Trochę wiecie, też te odcinki mogą być przymulone, ale dzisiaj początek odcinka nie był przymulony, ewidentnie. Ale mogą być na początku przymulone, bo wiadomo, musimy wrócić do y, timingu naszego z innych odcinków. Więc no, widać tu mam ten czapeczkę Michelina. W sumie, w sumie nawet taką bym chciał mieć w realu. Chodziłbym po wiosce ładnie, pięknie, nawet po mieście. Kubeczek Mercedesa to ja bym tu przyhamował, bo... Dobra, trochę mu teraz damy po garach. Żeby zażył. Teraz granica będzie także. Ja, ja tą mapę dobrze znam. Tam stoją na światłach, widzę. No, mamy zielone, to gaz, gaz, Adam.
Piotr uważaj, bo moc, o moc zahaczysz.
Adam, gaz.
Dobra, pięćdziesiąt jest.
Kurwa, czerwony.
Ja mam zielone. Kurde, czerwone.
Ty, bo ja tu go nie widzę do końca, tylko czerwony widzę.
Piotr, jaką wysoką masz ciężarówkę?
Nie wiem.
Żebyś pod mostem tam nie zahaczył.
Nie za... <laughs> Jo. To jest ten.
Dawaj, jedziemy, Piotr.
Patrz, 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 patrz. On jedzie z drugiej strony i zakład, że zaraz nam się... A nie, dobra. Siema, siema. E, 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 bo lusterko mi urwiesz. Długie to czerwone. <laughs> Ty no dawaj. Dobra, ja zielone jest, nie?
Nie wiem. Czerwony jest.
Nie, mi czerwone znikło, więc no co innego jak zielone. Nie stanąłem w sumie, więc też tylko to czerwone widziałem.
Ale trzydzieści jest.
Ile jadę?
czterdzieści siedem.
Chyba ty. A już siedemdziesiąt, co mówisz?
Ja to do zera prawie hamowałem.
Zanim się Roburek pozbiera, to wiesz, też trochę zajmie, nie? Musisz zainwestować w Skandynawię. Po Skandynawię pojeździmy. No tak, kurna. Klimaty skandynawskie.
Nie gram już w tę grę.
Hm. Nie ma na razie też na tą grę jakby takiego od nas. E, bo pewnie w wakacje się pojawi takie coś, że będziemy pewnie, jeśli będziemy mieli czas, tak jak w tamte wakacje, tydzień farminga graliśmy, nagraliśmy dziesięć, dziewięć odcinków. Niektóre z nich do dziś leżą na dysku, w sumie tylko jeden. E, potem był chyba na Eurotracka, potem na C S A trzy tygodnie i chyba się w wakacje skończyło. Ale było tłuczone pewnie. A przed tym farmingiem też C S był. <laughs> Wiadomo też jak był tydzień na Eurotracka i na farminga, to też się w C S A grało, bo to, to wiadomo. Nie? Skilla trzeba ćwiczyć.
No oczywiście. No ile masz ten pomoc na osiemdziesiąt?
No siedemdziesiąt pięć. A już osiemdziesiąt masz.
Ja pier... O kurde.
Dobra, osiem pięć. Mordko.
Ja trochę zaczekam chwilę.
osiemdziesiąt nam po-, pozwalają nam. A co się stało?
Żeby była większa odległość.
Laga miałem?
<laughs> Nie wiem, zatrzymało cię na chwilę. Ja takie na drugi pan. Nawet nie spojrzałem, czy coś jedzie.
Ja tam w sumie nic nie pobieram, tylko mama może coś na Netflixie oglądać. Więc wiesz. <laughs> Wiesz jak to jest.
Dokładnie.
Dobra, dawaj Roburek, na tempomat na siedem, osiemdziesiąt pięć, a ty co? siedemdziesiąt siedem jedziesz. Nie ma siły, patrz.
Ty, ja tempomatu nie ustawiłem, ja tak patrzę, co...
Zwalnia. <laughs> Dobra, osiem pięć i lecimy. Że ja się obawiam na tych zakrętach, że o, teraz ja teraz przyhamuję.
No,
Ładnie sobie tutaj musimy wejść w te zakręty. Trochę mu gaz damy.
no to jest do pięćdziesięciu.
Ta, do pięćdziesięciu. Szanujmy się, tak? O, o, o. O, już szarpał, widziałeś?
O.
Już szarpał.
<laughs> Jazda na full. A.
Kieruneczek.
Jak słychać te twoje łopatki, moich tak nie. Jak już mocniej uderzę, ale jak ją do końca, tak?
No, też słychać.
Nie słychać nawet.
Jest takie trzas, trzaśnięcie.
Ile mamy kilometrów do celu?
siedemdziesiąt dziewięć.
No to chyba nie zdążymy, więc trochę się odcinek przedłuży. Bo tak trzydzieści minut wyjdzie tego odcinka. Nie.
A ile już jest?
dwadzieścia.
No może. Śnieg zaczyna padać, czy mi się wydaje?
Ja nie wiem. Wiem, że chyba. No, czyli na razie, na razie się trzymam tych, jak to było, postanowienia noworocznego, że dwa odcinki w tygodniu mają być przynajmniej i jeden live w miesiącu. Z tym live'em może być krucho, ale save'a do live'ów dalej mam. Z Farminga siedemnaście, więc zobaczymy. Nie musi być to wiadomo też Farming siedemnaście, może to być tak jak mówię, Euro Truck. Jeśli by był, to live'a możemy nawet jutro zrobić, więc to nie ma problemu. Albo w ferie, bo mamy piersi. Nie? Ja w ferie trochę, trochę mam pracy.
No niestety.
No, to jest źle, że mam piersi, nie? To jest takie...
Ja bym wolał pochodzić dwa tygodnie do szkoły.
Tak, tak, no. No teraz, teraz mamy i potem będziemy chodzić do kwietnia. Nie? Ale potem znowu kwiecień, to znowu są święta. Zaraz potem majówka. Matury. No, trochę, trochę nam zejdzie. Znaczy przed majówką chyba są matury, czy po? Nie pamiętam. Nie wiem jak to jest. Morda.
Chyba po.
Po majówce, nie?
Mi się wydaje. Nie wiem co.
Znaczy przed chyba są niektóre i są niektóre po. Zależy jak to będzie, nie? Nie wiem, nie znam się, jeszcze nie pisałem. Jeszcze parę lat. Trzy. Adam dwa. Dobra. <clears throat>
No niestety.
A potem na Harvard, nie? Albo... Yy, o, ten jak to się nazywało? Instytut, <laughs> nie instytut, czekaj. Jak to się nazywa?
<laughs> Instytut Matki Dziecka.
<laughs> Nie. Instytut Matki Dziecka w Ustce. <laughs> Pozdrawiamy. Szybki zgon. <laughs> Nie, szybkie narodziny, szybki zgon. <laughs> Nasze motto.
O kurde, ale mnie przechyliło trochę.
O kurna, ty mnie też, ty. Czemu tu osiemdziesiąt jest jak już jest miasto? Dobra, pięćdziesiąt. Dobra, zwalniamy, mordko. Gdzie to wypierdzielasz?
A tu prosto i na lewo.
No tak jak ja. Z tej samej firmy zaczynaliśmy, z tej samej... Kurna mać, jak mi kierownicą prawie ręce mi urwało. Instytut nie, jak to było? Łoku. Nie wiem, jak to było. Czekaj. Nie wiem, w odcinku muszę sprawdzić. <laughs> No teraz to mam déjà vu, déjà vu, déjà vu. Jeżeli papą. Ty, jak my idealnie się z, z czasem zmieścimy. siedemdziesiąt dziewięć kilometrów, ty, to szybko jakoś poszło, nie?
Hmm, to jest aż tak duże w
No tak, trochę, trochę też to osiemdziesiąt pięć jechaliśmy. No tutaj nie mogę realności za, zachować niestety. Niestety, ale wiecie. Ja, ja bym chciał tu na prawe lusterko najlepiej mi się cofnąć. W sensie na lewe, sorry. Czekaj, może mordko bym tu... Czekaj, bo my się tu teraz nastawiamy. A będzie potem problem z cofnięciem. Teraz tak.
Ja tu mam.
Dzięki. Naprawdę dzięki. Słyszysz to? Aha, teraz to już nic ode mnie nie zależy. Bo nie widziałem. Jak już jechałem w tą ciężarówkę, to już naprawdę... Dobra robota. Gdzie ja uderzyłem? A! Tamten typ mnie uderzył. I to zrobiło robotę. <laughs> Legenda. pięćdziesiąty szósty poziom. Dobra. Ja bym w sumie gdzieś... Adam, rozładowałeś się?
Jeszcze.
Ja bym pojechał gdzieś tu na parking, tylko sobie zobaczymy gdzie. I wtedy zakończył odcinek. Gdzie mamy parking? Tu mamy, gdzie mamy tu blisko parking? Kurna mać, aż, aż, aż przycięło. Eee, tutaj mamy parkingek, więc na niego wjedziemy. I będzie dobrze. Dobra, to rozładowany?
No już wjeżdżam tam.
A, a jeszcze nie rozładował. Myślałem, że wiesz, dla jakichś, wiesz, słabszych typów wziąłeś parkowanie. A tu Adam. Zaskoczenie. Dobra, polecimy sobie na kamerze zero. Adam, cofaj, cofaj, ja popatrzę.
Tak, idealnie.
Ja nie do końca, bo, bo w sumie ten typ mi zasłaniał. Jedyne usprawiedliwienie. Hmm, trzy siedem, tam powinno być osiem jak coś, jak, jakbyście tu nie widzieli. To trzy siedem osiem powinno być Genius, a nie trzydzieści siedem.
Tak dokładnie.
Ale ten Roburek ładny jest. To twoja skania, jakby się pomalował na inny kolor, to by była też ładna.
<laughs> Mi się taki może podoba.
Tak.
Dobra. Hmm, będziemy ruszać. Jesteśmy już, już możemy.
No jestem.
Dobra, to już lecimy na spanie. Czekajcie, bo... A to z tej strony jest ten hotel. To czemu mi tu zaznaczyło wjazd? A tu jest... Ty, tu jest dworzec P K S.
No kurde.
To my jedziemy na hotel, to czyli prosto. Dobra. Będziemy musieli trochę tak... O kurna, przyhamuj. Pomylił mi się gaz z hamulcem. Standard.
Ja już jadę, drobne komplikacje miałem.
Tak powiem wam. Co miałeś?
<laughs> Drobne komplikacje.
<laughs> Dobra, można zgasić silnik. Ja jeszcze tutaj na tej mapie przestawię, tą pinezkę zabiorę. No, fajnie sobie tutaj zestawikiem stanęliśmy. Bałem się tylko, żeby w ten płot nie przypierdzielić. Dobra. Adam tam jak widać leci.
Wow!
Co tam ćwiczysz? No. Przyleciał. Zobaczcie, jaki on ma ciężarówkę do gabarytów podłączoną pod normalny zestaw, nie? No, normalną naczepę. Co ćwiczysz? To nie można było od razu po wjeździe tak robić?
Nie widziałem nawet, gdzie stoisz.
Nie. Co ty masz tu? Butlę z gazem?
Co?
Butlę z gazem.
No normalnie.
Dobra. Także to było na tyle w tym odcinku. Bycie ze mną Adam.
Byłem.
Także to by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Pa, pa.